I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie wróciłam od fryzjera, dzisiaj tak szybko z rana, ale udało się. Zrobiłam trochę odświeżenie koloru. Mam nadzieję, że ok. I teraz właśnie widzę, że przyszła do mnie przesyłka z Bajdziubeki i właśnie muszę zobaczyć, co tam mi przyszło. Nagram Wam i zobaczymy, co tam jeszcze dzisiaj przyniesie ten dzionek, bo dzisiaj jest trochę intensywnie, więc odezwę się do Was później, jak otworzę moje zamówienie małe. No i już jestem, kochane. Właśnie otworzyłam tą przesyłeczkę i mamy tutaj biżuterię z Bajdziubeki i moją biżuterię zapakowała Basia. Dziękuję serdecznie. I już Wam pokazuję, co ja tutaj do mojej kolekcji, o, cuksa dostałam, dziękuję pięknie. I do mojej kolekcji zamówiłam sobie taki oto piękny naszyjnik. Jest to taki naszyjnik dwustronny, w sensie jedna strona jest srebrna, druga złota. I zobaczcie, jest z taką piękną monetką. I tu tak się prezentuje. I tutaj macie regulację różną, taką, że możecie sobie regulować krócej, dłużej, krótszy, dłuższy. I tutaj było napisane, że to jest mosiądz ze srebrem, o, w ten sposób. I tak się prezentuje, a później jak będzie wyglądało na zdjęciu, na mnie to Wam pokażę. No przepiękna jest ta biżuteria z tą monetką. Pięknie się prezentuje, zobaczcie. Przepiękna. Dziękuję, Bajdziubeka. No witam się z Wami z kuchni. Właśnie zrobiłam zielony soczek. Zawsze staramy się z mamą pić takie zielone soczki, jak jestem tutaj w domu rodzinnym. Dajcie znać, czy Wy lubicie takie zielone soczki. My robimy czasami na bazie szpinaku, a dzisiaj mamy na bazie jarmużu. No i dodajemy mleko, czy zwykłe bez laktozy, czy roślinne, trochę wody, banana, no i ten. I co tu my jeszcze dodajemy? Aha, co my dodajemy? A, siemię lniane i no i tam takie i różne jeszcze takie dodatki, po prostu to, co mamy w domu. O, jabłuszko też dodałyśmy i tak się prezentuje. I wasze zdrówko. Dajcie znać, czy lubicie takie soczki. Kochani, my już na spacerku z mamą.
Idziemy sobie, dzisiaj jest na plusie chyba 3 stopnie. No jest takie rześkie powietrze, ale no wiecie, nie ma już tego mrozu już, chociaż śniegu jeszcze troszkę jest. Idziemy się przewietrzyć. No i jeszcze mamy dzisiaj jeden wyjazd taki nieduży. Pojedziemy i później się do Was na wieczór już odezwę. No to pozdrawiam Was i do usłyszenia później. Kochane moje, już tak na koniec tego vloga przychodzę do Was, żeby się z Wami pożegnać. I jeszcze tak właśnie chciałam Wam wspomnieć o kosmetykach Mary Kay. Są to kosmetyki amerykańskie i chciałam Wam wspomnieć z tego względu, że ja byłam na pokazie tych kosmetyków. Właśnie byłam z moją siostrą i tam dziewczyna nam pokazywała wszystkie kosmetyki, testowała na naszych buziach. Bardzo fajne kosmetyki naturalne, amerykańskie. A Mary Kay dlatego, że to była pani, która założyła tą firmę, tak właśnie się pisze i możecie sobie sprawdzić w internecie na temat tych kosmetyków. Ja dostałam tutaj taki katalog również i mają świetne kosmetyki do pielęgnacji, jak i do oczyszczania. Też posiadają kolorówkę. I są też również perfumy, mają kosmetyki dla mężczyzn. Ja Wam tutaj pokazuję tak szybko z katalogu i powiem Wam, że składniki i w ogóle jak one są właśnie te kosmetyki produkowane, to są, powiem Wam, długie lata badań i w ogóle, no tak jak mówiłam, że gwarancja tych kosmetyków, można powiedzieć, jest 100-procentowa. I ja sobie ogólnie zamówiłam, tak mnie interesowało, mają fajną domową, zaraz Wam pokażę, domową mikrodermabrazję w domu, takie bardzo dogłębne oczyszczanie. Musicie sobie, jak macie jakąś przedstawicielkę u siebie w mieście czy gdzieś, to bardzo Wam tutaj w Polsce polecam, żebyście sobie przeszły się do takiej osoby i ona Wam bardzo fajnie wytłumaczy wszystko. Powiem Wam, że zapyta, jaki macie rodzaj cery i w ogóle jest bardzo fajne takie spotkanie. No i w takim katalogu macie opisany każdy ten produkt. Bardzo mnie też to zaciekawiło, bo to są, tak jak mówiłam, kosmetyki naturalne, dość drogie, bo nie są tanie. I właśnie tutaj jest taki fajny zestaw, zależy jaki macie rodzaj buzi, znaczy rodzaj skóry twarzy i macie tutaj takie domowa Zestaw do domowej mikrodermabrazji, on kosztuje na przykład 245 zł, ale starcza na długo, bo są bardzo wydajne te kosmetyki i są bardzo fajne. Ja sobie wzięłam, no na początek sobie zakupiłam taką fajną maskę do oczyszczania twarzy, bo ja mam też problemy z zaskórnikami i właśnie, bo wydziela mi się dość duże sebum też w partii T, czyli czoło, nos i broda. I te zanieczyszczenia mam właśnie więcej, mam tak na nosie i na brodzie. I sobie kupiłam taką maseczkę i ona, powiem Wam, że to się tak wydaje, że to jest taka maseczka jak te wszystkie takie, te czarne czy z błota, ale powiem Wam, że to jest magia po prostu stosowania tego. Tutaj mamy pojemność 114 ml. Ja ją miałam stosowaną na pokazie i jeszcze Wam tak szybko przeczytam, co tu jest napisane. Głęboko oczyszczająca maska z aktywnym węglem. Trójfazowa maska z węglem aktywnym daje skórze uczucie głębokiego oczyszczenia i pomaga zmniejszyć przebarwienia skóry spowodowane wcześniejszymi wypryskami. I to jest bardzo fajne, tak jak mówiłam, do każdego rodzaju cery preparat. Ja go jeszcze nie otwierałam, a w sumie już dla Was otworzę specjalnie. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Tak wycisnę troszeczkę. Nie jest to tani produkt, fajny taki zapach ziołowy, taki właśnie mega, taki mega, mega intensywny ziołowy. Ja nie wiem, jaki tutaj jest ten skład tego. Chciałabym z chęcią się do... A, mam ulotkę. Dowiedzieć jeszcze tak na szybko Wam powiem, jaki jest skład, bo na pudełku nie jest napisane po polsku, bo tak jak mówiłam, są to kosmetyki, jest tylko tłumaczenie takie na szybko. I mamy tutaj odpowiednie, nie, trójfazowa zmniejsza, no tak, trójfazowa maska z węglem aktywnym daje skórze uczucie głębokiego oczyszczenia, pomaga zmniejszyć to Wam już czytałam. Stosuj 2 razy 3 w tygodniu. Fajnie z tym aktywnym węglem, fajnie chłodzi, bardzo fajny zapach. I nie są to kosmetyki uczulające na cerę, jeżeli macie wrażliwą. Zestaw do walki o czystą skórę zapewnia jej zdrowy wygląd bez wyprysków i przyjemnej, gładkiej skóry. Tak, mówiłam, nie wysusza. I tutaj zawiera kwas salicylowy o 2% stężeniu. Nie tylko pozbędzie się powstałych już wyprysków, ale także zapobiegnie powstawaniu nowych. I tak jak mówiłam, jest to z kwasem salicylowym. Ale ładny zapach, powiem Wam. Ona tak szybciutko zastyga, bardzo fajna. To jest takie podobne jak do tych wszystkich maseczek, ale powiem Wam, że ja już dużo przetestowałam tych maseczek i w ogóle nie jestem zadowolona, żeby cokolwiek mi dobrze oczyszczało twarz. To od razu fajnie po nałożeniu taką cieniutką warstwę, jak się nakłada, to widać, jak to szybciutko tak wsiąka fajnie, nie podrażnia, nie napina, nie powoduje żadnych zaczerwień.
Na twarzy. No i bardzo Wam serdecznie polecam. I jeszcze chciałam się zdecydować na zakup, ale mam tutaj zdjęcie, bo ponieważ w tym katalogu nie posiadam tego zestawu, nie ma ten katalog tego zestawu. Jest tutaj taki fajny zestaw, też miałam robiony oczyszczanie twarzy tymi produktami. Dzisiaj sobie też oczyściłam z rana właśnie i mam tutaj dwie takie fajne próbeczki dostałam. Jest tutaj żel taki różowy, on jest do oczyszczania twarzy i jego nakładacie sobie, tak jak macie w takich tubach te produkty, to nakładacie sobie ten żel tam raczej tak na twarz albo może w jakąś miseczkę malutką, ale można znaczy nie na twarz, tylko na rękę wysypujecie i tutaj macie mega coś fajnego, ja nigdy o tym nie słyszałam. Jest to puder peelingujący do twarzy w talku, taki bardzo delikatny puder. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zapach, o, zobaczcie, zwykły taki peelingujący puder do twarzy. Wysypujecie, najpierw wylewacie sobie troszkę tego żelu do twarzy tam w jakieś opakowanie albo w miseczkę, a nawet na dłoń. Tutaj sobie wysypujecie troszeczkę tego pudru. Piękny, pudrowy, taki delikatny zapach. Mieszacie dwa te preparaty i nakładacie na twarz. Jest to bardzo fajne oczyszczenie i zaraz Wam pokażę. Ja mam tutaj zrzut ekranu i ten preparat, ten puder, on ma 30, ile on ma pojemności, zaraz Wam powiem, chyba 73 gramy, ale on tak, 73 gramy i jest bardzo wydajny. I już Wam czytam, co tu jest napisane. Puder peelingujący naturalny i delikatnie złuszcza martwe komórki, z powodu których cera jest matowa i szara. Skóra staje się gładsza i bardziej miękka i jest przygotowana do kolejnych kroków pielęgnacyjnych. Złuszcza pomaga odblokować pory, dzięki czemu staje się mniej widoczne, dzięki któremu stają się mniej widoczne, a skóra wygląda zdrowiej. Dokładnie. To jest takie fajne oczyszczenie. Nie wiem, czy dzisiaj to zobaczycie, ale bardzo fajnie to wygląda. I już Wam pokazuję, jak ten puder wygląda. On jest w takiej tubie, słabo tutaj go troszkę widać. O, tak się prezentuje. Tutaj macie, w takiej on jest tubie, no i tak jak mówiłam, wysypujecie sobie, macie pojemność 73 gramy, musicie sobie zerknąć na to i do tego jest kremowa emulsja oczyszczająca. Tak, to jest ta emulsja właśnie tutaj u góry, w takiej tubie i to jest właśnie taka emulsja w takim kolorku różowym, taki żel i razem sobie łączycie te preparaty i właśnie sobie fajnie oczyszczacie twarz. A jak nie macie, możecie sobie tylko zakupić taki puder peelingujący i jaki posiadacie żel do mycia twarzy w domu, to możecie sobie mieszać z tym produktem, jeżeli kogoś po prostu nie nie stać albo po prostu chciałby mieć taki sam peelingujący puder, to możecie sobie zmieszać z innym właśnie preparatem, ale wiadomo, lepsze ma właściwości, jeżeli to jest z tej samej firmy, z tych samych po prostu składników i wiecie, tych wszystkich badań, które oni przeprowadzają na tych kosmetykach. No i bardzo Wam serdecznie polecam. Ja właśnie cieszę się, że zamówiłam tą maseczkę oczyszczającą, bo zrobię sobie jakoś w tygodniu tak właśnie na czoło. Najważniejszy jest nos i tutaj u mnie partia brody, bo tak jak mówiłam, świeci mi się twarz i wydziela mi się sebum w strefie T. No dobra, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten vlog. Jest taki różny, ale wiem, że ogólnie vlogi lubicie oglądać. Dajcie znać, co tam, kochani, u Was słychać, jak tam u Was w nowym roku, co porabiacie ciekawego i mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi. Dziękuję, że jesteście. Kto nie subskrybuje, zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. No i co? I mam nadzieję, że Wam się podobają moje stylóweczki, które zrobiłam dla Was z białymi trampkami, to już tak bardziej pod wiosnę. No dobra, to chyba będzie na tyle. Będę się już z Wami żegnać. Przesyłam Wam moc buziaków. No i do usłyszenia. Pa!